Halo, halo! Witam was w kolejnym odcinku, jestem Mateusz, to jest Titanfall 2. Kontynuujemy sobie, duch nam ostatnio wskazał drogę. Spoko jest opcja z tym duchem, muszę przyznać, że jak tak nie wiesz, nie wiesz, nie wiesz, to ci się to w końcu pojawi. Znaczy, spoko. Trochę zabija to w tobie myślenie i szukanie ścieżek. Więc czy to na pewno jest takie spoko? Nie wiem, czy tu mam iść? Nie, tu chyba nie mam iść. Chyba tam mam iść. No, raczej tak.
Włączono scenariusz kopuły symulacyjnej.
Dokładnie tak. Okej.
Resetuję teren.
Okej.
Widzę cię, Niestety jest stąd tylko jedno wyjście.
Zablokowana incepcja.
Wejść do ruchomą operatora.
Jaką ruchomą, że na to?
Na to chodź.
Nie!
Ja zajmę się resztą.
Skill, skill, czysty skill. Dobra, już wiem, że będę z tobą walczył, fajnie. Mówiłem! To wygląda 100% jak kuźwa makieta do jakichś wysadzeń. Jeszcze jest obudowana kopułą od góry. Dobra, no dawaj te kolejne te, pysiaczku i chodź, stawaj ze mną do walki. Halo? Możesz stanąć ze mną do walki? Hehe. Ale brzydkie tekstury. Matko boska. Aj! Nie udało się. No, już? Dobra.
Wczytuję scenariusz 127 w dynamicznej kopule symulacyjnej 314.
Aha.
Teraz przekonamy się, na co naprawdę cię stać.
Dobra, daj już tych przeciwników, dobra? Okej, fajnie. Jakaś amunicja tu jest, czy coś? No wiecie, ja tak mogę sobie biegać w kółko. No. I... Halo!
Obiekty badawcze w drodze.
No fajnie, że te obiekty badawcze w drodze.
To kolejny test! Gotuj broń!
A to moi!
Nie mamy żadnych szans! Szykuj się! Wczytano scenariusz 127.
Zaczynamy. Wysyłam widma.
No okej, fajnie, miło z waszej strony. Bang, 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 bang.
Pilocie, przyspiesza ci tętno. Czy coś cię niepokoi?
Nie, jest spoko.
Jestem trochę zajęty, BT.
Jeśli walczysz, włącz maskowanie. Na chwilę staniesz się niewidoczny.
Stary, spokojnie. No to już?
Aktywuję program testowy kosiarzy IMC.
O. To mi się troszeczkę mniej podoba. Nie, czy ty rzucasz te gówna? Nie, proszę, nie mów, że ty rzuciłeś te gówna właśnie. Oj Boże święty.
Przywrócono transmisję wideo Pilot Tytan. Cooper, w domach są zasobniki z bronią. Widziałem, jak je ładowali na linii montażowej.
Dobra, rozwaliłem go.
Imponująca taktyka. IMC na pewno się nie obrazi, jeśli wystawię do walki kilka jednostek więcej.
Dodaję kosiarza do scenariusza testu.
A jeśli ja się obrażę?
Urozmaicimy nieco zabawę.
Dobra, fajnie. Co to?
IMC powinien być mi wdzięczny za to, że pomogłam im udoskonalić kosiarza. Chyba powinnam rekompensować.
Kurde, no nienawidzę tych gówien.
IMC na pewno się nie obrazi, jeśli wystawię do walki kilka jednostek więcej.
Aj, aj.
Dodaję kosiarza do scenariusza testu.
Dobra, to wybuchnie. Kolejny?
Urozmaicimy nieco zabawę.
Dobra, czekaj. Jak tyś tu wszedł?
IMC powinien być mi wdzięczny za to, że pomogłam im udoskonalić kosiarza. Chyba powinnam rekompensować opłatę.
Dobra, słuchaj. Możesz sobie do mnie strzelać.
To trwa dłużej niż myślałam. Powinieneś dawno nie żyć. Kappa 1 zgłoś się do kopuły 314. Cel: pilot ruchu oporu. Zrozumiałeś?
Kappa 1, hopie.
Potwierdzam. Zmierzamy do kopuły 314. Kappa 1 na pozycji. Czekamy na rozkazy.
O, cześć Adam Bauman.
Odbiór.
Witam cię, Diego.
Podziwiam twoją zawziętość, ale czas już kończyć. Kappa 1 zabić pilota ruchu oporu. Do boju.
Otwieram drzwi. Szykować się do szturmu na kopułę.
O, Darno. No powiem ci tak.
Trochę na darmo ty tu przychodzisz, bo nic nie jesteś w stanie mi zrobić. Czy ja tu jakąś broń widziałem? Okej. Okay. Kolimatorek. Okej, fajne.
Pilocie Cooper, nic ci nie jest?
Co mi ma być?
Chyba ją zagotowałem, Digby.
Później wyjaśnisz mi, co to znaczy. Uciekaj stamtąd. Znalazłem otwór w zewnętrznej ścianie. Zaznaczam na wyświetlaczu.
Czekaj, daj mi postrzelać jeszcze. A że tam mam iść? O Jezu, no to żeś mi zaznaczył, chłopie. O, a tu są brońki jakieś. Oj, panowie. Panowie, panowie, panowie.
Piechocie IMC, co zresztą mnie nie dziwi, brakuje twojego zapału. Wygląda na to, że jednak będę musiała wkroczyć do akcji. Przeliczyłam się, choć rzadko mi się to zdarza.
O Jezus Maria, ale akurat jej teksty to są naprawdę takie drewniane, że ja się przeliczyłam. No nie, ja się przeliczyłam. No Jezus Maria. Oj, kolejny etap? Czyli to który to już jest? Piąty? O, chłop się dalej, kurde, nie może ten uwolnić z tego gówna.
Aż, powiedz mi, że zabiłaś tego pilota.
Pracuję nad tym.
Skończ te swoje gierki.
Nie mam prawa do odrobiny przyjemności.
Nie, jeśli zaniedbujesz obowiązki.
Rozumiem, aż bez odbioru.
Nie martw się, zgarnę tyle kasy za jego głowę, że będę ci mógł kupić każdą zabawkę.
Okej.
Sektor 4 Charlie. Detonacja ładunków 21 do 29.
Okej.
Uwaga, personel IMC, mówi Ash. Z uwagi na to, iż nie potrafiliście zneutralizować zagrożenia, jestem zmuszona zniszczyć cały kompleks.
Aha.
Uważacie, że przesadzam? Macie rację. Zalecam jak najszybszą ewakuację.
Ale że mam to tak robić, jak to tak robię, czy... O, tam jest hełm! Ała! No, halo. Dobra. To jest strasznie wysoko ten hełm. Okej. Nie, nie! Dobra. Złapię, złapię, złapię! No. Dobra, ty, to srać na ten hełm. O. Czemu ja nie mogłem to wcześniej?
Uzupełnianie klatek prowicy.
Aha. Dobra. Nie było tematu. Gdzie jest ten hełm? Czekaj. Nie, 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 bo ten hełm tam jest. Ja go widzę. Dobra, chyba tam trzeba iść. Okej. Teraz tu. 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 No. Jest. Haha. To skoczę!
Pilocie, nie wiem, co zrobiłeś, ale seria wybuchów osłabiła manipulator.
Ha!
Uwolniłem się.
Wkurzyłem babę, a ona jak zwykle musiała coś zniszczyć w ramach odwetu. Oczywiście nie swojego, nie? Dobra. To teraz gdzie? Tu? Do góry? Czy gdzie? Nie wiem. Troszeczkę nie wiem, gdzie mam się udać. Tam chyba. Tak, chyba tu. No. Dobra. To idziemy dalej.
To miejsce się rozpada. Sugeruję odwrót. Jesteś niedaleko mnie. Zaznaczam swoją pozycję.
Spotkaj się z BT. 200 metrów. O, fajnie. Wrócę wreszcie do mecha. W końcu to jest gra o mechach. Cykuta. Psikuta! S. No nie. Proszę wrócić dźwięk. Dobrze, dziękuję. <clears throat>
To miejsce się rozpada. Sugeruję odwrót. Jesteś niedaleko mnie. Zaznaczam swoją pozycję.
A to ty nie możesz do mnie podejść? Naprawdę? W przyszłości będziemy się dawać wykorzystywać robotom? Dziękuję. No i co? I co, frajerzy? No. Okej, tu? Na dół? Tak. Nie wiem, czy to było bezpieczne zejście.
Na dół chyba nie. Okej. Widzę cię. Tam jest hełm. To lecę tu! Jestem. Ej, kurde, ty, ja się nachylam, żeby bardziej do przodu skakać. Jak to już 2 na 2? To oznacza, że ten etap jakiś taki krótki nie jest.
To bardzo niebezpieczne środowisko. Sugeruję wejście na pokład.
Znaczy jest. Dobra. Aha, bo pod tym mam pojedynczą rakietę, okej. To chodźmy.
Za tą kopułą jest wyjście na powierzchnię. Spójrz na wyświetlacz.
Damy sobie radę. Spokojnie.
Tytan Vanguard w zasięgu. Czekam.
What?
To musiało boleć.
No, musiało cię to boleć, wiesz? Ronin. Ej! Ty, bo mnie tak troszeczkę zabijają. Dobra, dajcie mi tę normalną broń. Albo może być ta broń. To jest w sumie spoko było.
Rtęć salwy gotowy.
Jest kiepsko, naprawdę kiepsko.
Rtęć salwy. Wrogi tytan zniszczony.
Dziękuję. Aha. Frajerzy. U.
Uwaga, krytyczny poziom uszkodzeń.
Ojoj. Co jest?
Dobra, tam to tylko draśnięcie.
Coś mówiłeś?
Wrogi tytan zniszczony.
Tu jeszcze chyba gdzieś było jakieś leczenie. Ja bym sobie może skorzystał, co? Czy nie ma? Leżeć, piesku. No dobra, no jak nie ma, to nie ma, idziemy dalej. Ale szkoda, że te mechy nie potrafią skakać, nie? Chyba są białe.
Tryb strażniczy. Bronić ewakuacji wojsk IMC. Rtęć salwy gotowy.
Dajcie mi to. To chyba będzie lepsze na nich. Dziękuję bardzo. No tak, no tak to jest, jak macie tych pozamykanych.
Sektor 5 Bravo, detonacja ładunków 50 do 85.
Aha. Ojejku. Ja to ten mój tytan musi być tak naprawdę potężny w tym uniwersum, skoro ja tylu ich zabiłem. O, mamy Aszę? Aszkę?
List wyznaczył za ciebie dużą nagrodę, pilocie.
No, wiedziałem.
Żywy czy martwy jesteś dla mnie sporo warty.
Żywa czy martwa jesteś tak samo uselessem.
Zaczynaj.
Rdzeń serii aktywny.
Proszę.
Strzelajcie bez rozkazu. Ten pilot musi dostać nauki.
Ej. Z jakiej racji na bossów jest lepsze to? Ale gdzieś ty jest.
Te błędy będą cię słowo doskonale. Mam nadzieję, że nie miałeś ostatnich życzeń, bo czas na nie już minął.
Korobioczanko!
Popełniłeś wielki błąd, pilocie.
Masz, masz, proszę cię bardzo. Proszę cię bardzo. Już, już, starczy? No.
Wrogi tytan zniszczony.
Będziesz mi mówić, kurde.
Blokada bezpieczeństwa dezaktywowana. Wyjście na powierzchnię dozwolone.
Co ja mam?
Pilocie, blokada została wyłączona. Sugeruję, żebyśmy się stąd wydostali przez tunel.
Dobrze, ale idę cię uleczyć, wiesz? Proszę. Na łaskę pana, kolego. A czy ktoś jeszcze jest? Tylko wy dwaj. No dobrze. To tuptamy. Ucieknij z BT z placówki testowej. Okej. Powierzchnia!
Pilocie, nie powinniśmy więcej korzystać ze skrótów.
20 kilometrów? O kurde. I co, kolejny etap? Dziennik Coopera. Przeprawa przez placówkę badawczą IMC miała nam skrócić drogę przez trudny teren, ale okazało się, że nie była to najlepsza decyzja. Koniec ze skrótami. Zbliżamy się do miejsca, w którym umówiliśmy się z majorem Andersonem. Musimy go tylko znaleźć i dowiedzieć się, co tu się dzieje. Nie mam pojęcia, co będziemy robić później. A gdzie mój robot?
Pilocie, major Anderson tu jest. Zbadaj ten ośrodek. Spotkamy się po drugiej stronie.
Okej.
Nie daj znów się złapać, BT.
Będę unikać skrótów.
Okay.
Prosi zespoły zajmujące się analizą Arki o zgłoszenie się do sali wykładowej na prezentację generała Mardera.
What?
Dziękuję.
Co to za wspomnienia, kurde? To wyglądało trochę jak ten. Jak z jakiegoś The Last of Us.
Zapominasz, że Hammond jest tutaj.
Robot w ciebie wszedł, stary, wiesz?
Co się stało?
Na terenie ośrodka występują zakłócenia wywołujące wyrwę w czasie. Zalecam ostrożność, póki nie mamy dalszych informacji.
Ha.
Ostateczna klęska sił ruchu oporu zapewni ludzkiej rasie przetrwanie. A także tak, pilocie, w czym mogę pomóc?
I to by było śmieszne, jakbym się cofnął w czasie, nie? I zostawił ich wszystkich. No dobra.
Przypomnienie, identyfikatory muszą być widoczne przez cały czas.
To tylko głupia maszyna.
Każde podejrzane działania mają być zgłaszane najbliższemu automatycznemu statystykowi.
O! Okej.
Co się stało z personelem?
Ich ciała nienaturalnie się postarzały, niektóre noszą jednak rany od pocisków.
Oby Anderson żył.
Anderson jest doświadczonym pilotem SRS, przeżył wiele misji na terytorium wroga.
O, ten cały, jak mu tam było? No, ten pilot naszego pilota.
Dziwne. Rejestruję własną sygnaturę danych w tym obszarze. To zapewne przez te zakłócenia.
Już kurde, no i nie udało się. No, ale czemu ty nie chcesz biec po tej ścianie, stary?
To ciekawe. Wykrywam ślady potężnej eksplozji w tym kompleksie, ale dane z twojego hełmu w innym czasie nic takiego nie wykazują.
Nie! Tu, tu, tu. No. O, tu jest kolejny. O. No dobra, spróbujmy je zdobyć. Może tam lepiej byłoby się wspiąć. No, zdecydowanie. Haha. Nie wiem, po co mi te hełmy tak w ogóle.
Żadne ze zwłok nie pasują do profilu genetycznego majora Andersona. Być może wciąż żyje.
Ale to jest kostucha, no właśnie.
Zalecam zajrzeć do głównego holu recepcji. Poszedłbym z tobą, ale moja obudowa nie zmieści się w drzwiach.
Które to jest?
Szczęściarz!
Wykryto sarkazm.
O, kurde, byłem tam. Po cholerę żeście mi kazali iść nie w tę stronę. A co to jest za broń? A, to jest taki karabinek lekki. No dobrze. Dziękuję. Aha. To chyba nie przeżył.
BT, znalazłem Andersona. Jest na suficie.
Cel wykonany. Spotkaliśmy majora Andersona.
Mhm.
Powiało chłodem, BT.
Zgadzam się. Temperatura jego ciała wynosi 17 stopni Celsjusza. To poniżej granicy ludzkiej przeżywalności.
O kurwa, dobre to było. <laughs> Powiało chłodem BT, zgadzam się. Temperatura jego ciała. O jest, dobre, dobre to było. Cześć. Nie ma, a co to? To sobie wezmę. Oj, zmieniła się muzyka. Aha, te szyby są pancerne, okej.
Jeśli przyniesiesz mi hełm Andersona, poddam go analizie.
Masz, stary.
Wraz ze śmiercią Andersona przejmujesz dowództwo nad operacją specjalną 217. Gratuluję awansu, pilocie Cooper. Wyświetlę teraz odprawę Andersona przez komandor Sarę Briggs z SRS.
Aha.
Majorze Anderson, 2 tygodnie temu przechwyciliśmy transmisję IMC. Znaleźli coś na Tyfonie. Miało tam miejsce potężne wyładowanie, które spowodowało anomalie czasowe.
I?
Chcę, żeby SRS zinfiltrowało tę bazę.
Rozumiem. Uzyskam odpowiedzi.
To urządzenie zdobyte podczas operacji Grizzly powinno cię chronić. Wiemy, że IMC wynajęło Kubena Bliska i jego najemników do ochrony czegoś ważnego, więc bądźcie czujni. Aha, Anderson. Wiesz, jak bardzo uwielbiam wypisywać nekrologii, dlatego nie działaj sam. SRS to drużyna.
No, to teraz zamiast jednego nekrologu
Pilocie, dane zdobyte przez majora Andersona są niekompletne.
masz mnóstwo.
Naszym obowiązkiem jest osiągnąć cel operacji specjalnej 217. Przed podjęciem dalszych kroków zalecam odnalezienie urządzenia nadgarstkowego Andersona.
Mhm.
Nie miał przy sobie nic podobnego.
Zapewne zostało z drugą połową zwłok. Wykrywam szczelinę w budynku służb bezpieczeństwa. Zapewnię ci dostęp.
Dobra, przeczytajmy sobie ten dziennik. Wykryto potężną eksplozję energetyczną, zinfiltrować placówkę na Tyfonie, zgromadzić informacje o źródło wybuchu, złożyć raport KMDR Sarah Briggs, Komandor Sarah Briggs. Zalecano użycie urządzenia Grizzly, misję wykonać w asyście.
Zostanę tutaj i będę skanował strukturę z pierścieniami, a ty poszukaj informacji i zaginionego urządzenia.
Nieźle, może następnym razem mną rzucisz.
Zapisane.
Dzięki. Dobry kumpel z niego. A widzę, że tutaj... Uuu, mam jakąś nową broń. Nowa strzelba.
Wykryto nieuprawnione osoby. Włączyć automatyczne zabezpieczenia.
O. Liczyłem, że dacie mi postrzelać. Czyli jednak dacie mi postrzelać. I fajna jest ta strzelbucha. Uuu! Ty, no więcej was matka nie miała? I... Muszę przyznać, że...
Nieuprawnione osoby w budynku służby bezpieczeństwa. Intruz może posiadać zaawansowane maskowanie. Przyjąłem. Lasery włączone. Wysyłam oddział, żeby to zbadał.
Ej, ale to... Bo ja rozumiem, że to nie są wizje, tak? Dobrze rozumiem. Czyli ja autentycznie się tak co jakiś czas przenoszę w czasie. No to faktycznie, to musi być faktycznie, że <laughs> ej, ludzie mają jakiegoś tam intruza, nie? Ja po prostu... O, co to?
Doktor Aleksander Darren. Wpis 14,6. Technologii masakruje nasze oddziały.
O.
Tyler z sekcji biologicznej mówi, że facet w kilka sekund zmiótł dwie drużyny w pobliżu wind.
A nie, to chyba jednak jest bardziej odnośnie Andersona. Tak bym strzelał. No, znaczy pytanie, jak odległy jest to...
Kurde! Mastiff to jest... Czekaj. A, to jest ta strzelbucha, no dobra.
Uwaga! Tymczasowo aktywowano środki obronne ze względu na nieznaczne naruszenie bezpieczeństwa.
Mhm. Wygodne to przenoszenie w czasie, ale spoko, podoba mi się ten koncept. I? <sighs> Dobra, to już wam czytałem, nie będę tylko drugi raz czytał. Okej, to weźmy sobie to. O, mamy prawie pół godzinki. No to zobaczmy to urządzenie. Aha.
Zaleca się, aby personel cywilny i naukowy udał się w stronę wejścia do najbliższego schronu z powodu naruszenia bezpieczeństwa. Prosimy zachować spokój i zgłosić się do najbliższego automatycznego.
Okej.
Pilocie Cooper, przeniosłem moje funkcje AI do tego urządzenia, aby możliwa była komunikacja pomimo zakłóceń.
Dobra. Fajne. Spoko rzecz. Ale tym urządzeniem zajmiemy się już w kolejnym odcinku. Mamy prawie pół godzinki, jest kolejny etap, więc myślę, że to jest dobry pomysł, żeby zrobić pauzę. Jeśli się spodobało, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie mój kanał. Ja byłem Mateusz, wy byliście wy, a to był Titanfall 2. Pa, pa!